Każdy z nas zna magiczny czas, jakim są święta. I każdy z nas świętuje, jak i przygotowuje się do tej rokrocznej tradycji na swój sposób. Więc i u naszych ulubionych bohaterów serialu Rolnicy Podlasie nie brak tradycji świąt. A w najbliższym, premierowym świątecznym odcinku zobaczymy się z gospodynią z podlaskich Laszek Emilką, która to w swojej oborze urządzi stajenkę z zapożyczonych od księdza świętych postaci, ażeby odwiedzający poczuli ten magiczny czas. Natomiast w dobrze nam znanych już Plutyczach spotkamy się ze świętym Mikołajem i jego pomocnikiem Rudolfem Czerwononosym, gdyż to właśnie w te postacie wcielą się znani gospodarze. Odwiedzimy także bliźniaków z miejscowości Poświętne. A co u nich? To pokaże najbliższy świąteczny odcinek rolników. Natomiast z racji, że to ostatni odcinek przed świętami na naszym kanale, chcieliśmy złożyć Wam wesołych, pełnych magii i świątecznej atmosfery rodzinnych świąt. A i nie zapomnijmy o pasterce, świątecznej wizycie w kościele czy kilku kartkach Pisma Świętego, gdyż bez jubilata, którego urodziny obchodzimy, to nie to samo. W tym odcinku to tyle. Dzięki, wesołych świąt!